Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Jesteśmy w warzywniku. Tak, dzisiejszy odcinek będzie właśnie z warzywnika, o tym, jakie prace ja wykonuję w trzecim tygodniu marca w moim warzywniku. Mój warzywnik to, tak jak widzicie, podwyższone skrzynie. Nie zawsze tak było. Do pewnego momentu, dopóki tego ogrodu nie zalała woda, to było dokładnie 5 lat temu, to był taki wypłaszczony teren z podwyższonymi nieco grządkami, zagonami i tak uprawiałam mój warzywnik. Od 5 lat są to takie skrzynie zrobione, wyniesione na wysokość około tak 50 cm, długie około 2-2,5 metra, szerokie na 1 metr. I w tych skrzyniach uprawiam warzywa, uprawiam truskawki, uprawiam też kwiaty. Jak widzicie, na środku mojego, prawie na środku mojego warzywnika stoi duża donica z sezonowymi kwiatami. Teraz są to bratki, potem będą inne kwiaty. Mam przygotowane nasiona, mam przygotowaną cebulkę, dymkę. Mam też już częściowo przygotowaną rozsadę różnych sałat, które będę wysadzać do skrzyni i też Wam pokażę. Część sałat będę również wysiewać, będę wysiewać rzodkiewki. Powiem Wam, co już zrobiłam w warzywniku, co jeszcze jest do zrobienia, jak dbać i pielęgnować truskawki. Ja mam na imię Marta i zapraszam na kolejny odcinek, tym razem z warzywnika. Na początek zacznę od pokazania Wam, jak ja pielęgnuję i co robię na wiosnę z samymi truskawkami. Słuchajcie, truskawki są to roślinki, którym na wiosnę trzeba przyciąć wszystkie takie porażone, chore, uschnięte liście. To najlepiej wszystko wyciąć bardzo dokładnie. Zostawiamy oczywiście te świeże i zdrowe. Odrzucamy oczywiście do kosza, ale każdy jeden taki listek z tymi plamkami, to wszystko musi zniknąć. Tego nie wrzucamy na kompostownik, to musimy gdzieś, najlepiej na jakimś takim technicznym ognisku sobie spalić. Wyzbierać wszystkie te liście dokładnie. I tak robimy z każdym jednym krzaczkiem, że to wszystko sobie, słuchajcie, wyciągamy, wyrywamy, wycinamy. Tu nic nie może nam zostać. Zbieramy bardzo dokładnie. Jak to mamy już zrobione, czyli wyzbierane wszystkie listki, to najlepiej albo pazurkami, albo dziabką spulchnić ziemię wokół naszych truskawek. No i kolejnym zabiegiem, który będziemy robić, no to będzie rozłożenie jakiegoś nawozu. Albo przekompostowany obornik, albo granulowany. Ja mam granulowany, więc sobie rozsypuję granulowany. Niestety obornika takiego przekompostowanego na wszystko mi nie starcza, ale taki też się świetnie sprawdzi. Rozsypuję dość sporo pod każdy krzaczek. A to wszystko, słuchajcie, będę przysypywać moim kompostem, świeżym kompostem. Na to za jakiś czas pójdzie jeszcze ściółka z ciętych traw. Tak, żeby te truskawki były zawsze czyściutkie przy zbiorze. No i oczywiście ściółkowanie ogranicza nam parowanie wody. Ja tutaj w tych skrzyniach niestety nie mam nawadniania, więc co kilka dni muszę rozciągnąć węża i wszystko tutaj fajnie podlać, a takie ściółkowanie bardzo dobrze zatrzymuje tą wilgoć w glebie. Moje zagony truskawkowe już są gotowe, już są przygotowane, znawożone i wyściółkowane, rozsypany jest kompost. A słuchajcie, teraz będziemy się brać za wysiewanie rukoli, pysznych sałat i szpinaku, soczystych, chrupiących rzodkiewek. Mam też przygotowaną rozsadę sałaty, którą wysiałam 3 tygodnie temu i ona już jest gotowa do tego, żeby ją tutaj posadzić. Ale jak widzicie, ja mam sałaty w różnym stadium rozwojowym i ta na przykład ma dopiero liścienie, więc sobie jeszcze poczeka. Mam też cebulkę, którą będę wysiewać. Tak, dopiero teraz wiem, że niektórzy już pewnie mają bąki, które będą przycinać po to, żeby główka się formowała i była dużo większa. Ja natomiast dopiero będę wysiewać, ale słuchajcie, tak naprawdę prace ogrodowe czy prace w warzywniku należy dostosować do własnych możliwości, do własnych warunków, jakie mamy w ogrodzie, bo zupełnie inaczej wygląda to na zachodzie Polski, gdzie ta wegetacja rusza dużo wcześniej, na wschodzie jest to jeszcze dużo ze 2 tygodnie później niż w centralnej Polsce na przykład. No a ja kiedy mam czas, to wtedy to robię. I tej zasady zawsze się trzymam. I słuchajcie, no co, bierzemy się. A, i jeszcze może jedno, opowiem, po co są mi te tutaj druty potrzebne. Mianowicie, słuchajcie, z tymi drutami jest taka sprawa, że ja gdy tutaj już wszystko wysieję, a tutaj jeszcze mam posadzoną cebulę, szalotkę. Jak to już wszystko zapełnię, a zrobię to za moment, to tutaj na te żeberka z takiego drutu, to jest bodajże 8 albo 6, tak, nałożę włókninę, taką zimową włókninę, którą przykryję cały ten mój zagon, całą tą podwyższoną grządkę i będę czekać, aż wszystko mi wzejdzie. Przyspieszę tym samym wschody. No i jednocześnie ochronię przed temperaturą, bo jednak ta temperatura jest jaka jest, nie mamy jej jakoś zbytnio wysokiej. Słuchajcie, wysiewamy po kolei, może teraz pójdziemy w sałaty.
Więc biorę sobie opakowanie sałaty i będę wysiewać sałatę. Oczywiście musi być zrobiony fajny roweczek, troszeczkę sałatki, tak na listki cięte, żeby było. I cienką warstwą ziemi przykrywamy wszystko, przygniatamy. Gdzieś tu były moje patyczki, znaczniki, żebym wiedziała, co gdzie mam posiane. Oczywiście tutaj. Tu już mam wysiane rzodkiewki. No i teraz bierzemy się za sadzenie właśnie mojej sałaty. Mam już naszykowaną sałatkę. Teraz bardzo delikatnie wyciągnę to z opakowania. No i delikatnie rozdzielamy w korzonkach. Zobaczcie, jakie piękne sałatki. I delikatnie sadzimy. Wysieję razem z Wami jeszcze cebulę cukrową. O, właśnie tą cebulkę cukrową. To jest odmiana Ailsa Craig. I ona jest typu tej takiej dość znanej i popularnej w Polsce cebuli Exhibition, sałatkowej cebuli. Bardzo smacznej. Ona dorasta do 1 kg, więc tak właściwie na opakowaniu pisze, żeby ją siać w kwietniu. Ale przecież można też posiać jej o tej porze i można też dużo wcześniej to zrobić, a wyrywać ją na bieżąco, konsumować. Zdradzę Wam jeszcze jeden patent, jaki ja używam do przykrywania nasion i wykorzystuję to od bardzo dawna, a to jest sposób, który moi rodzice wykorzystywali, bo moi rodzice też mieli duże gospodarstwo rolne i uprawiali dużo warzyw. I tych wysiewów było naprawdę dużo. Słuchajcie, takie sito kuchenne, to już jest takie sito przeznaczone do właśnie moich prac w ogrodzie. Wrzucam sobie tutaj trochę torfu i przez to sito przesiewam i przykrywam drobnym torfem Zobaczcie, jak to fajnie idzie i ile jeszcze śmieci z tego torfu zostaje. Także to jest świetny sposób, szczególnie jeśli ma się drobne, jeśli wysiewa się drobne nasionka, które wymagają przykrycia. Akurat cebula tutaj by sobie poradziła, ale takie sito świetnie się sprawdza i można to wykorzystać. Zobaczcie, można to wykorzystać na wiele sposobów. Takie sito techniczne, gospodarcze, kupione w sklepie gospodarczym za niewielkie pieniądze, bo około 15 zł. Skrzynia z sałatami i rzodkiewkami już, zobaczcie, cała zapełniona. Na samym końcu jest rozsada sałaty, którą Wam pokazywałam, jak sadzę. Tuż obok jest zielnik. Zielnik jeszcze nie jest gotowy, jest wyplewiony, ale ziemia jeszcze nie jest spulchniona i nie jest nawieziony i nie jest skompostowany. Tutaj zobaczcie, mam piękne etykiety z nazwami wszystkich ziół, które, no nie wszystkie etykiety są, ale większość jest tutaj w tej skrzyni właśnie rośnie. Szczypior, który też już na kanapki sobie skubiemy. Piękny szczypior. Piękne tulipany, zobaczcie, w kolejnej skrzyni. Cała skrzynia tulipanów. Te tulipany tutaj po przekwitnięciu zastąpię daliami. I w kolejnych skrzyniach też mam jeszcze truskawki. A między skrzyniami wysypane mam kamieniem, takim płukanym kamieniem mniejszym i większym z nad raby, który no też 5 lat temu kupiłam, żeby tutaj chwasty nie przerastały. A tutaj są kolejne zagony przyszykowane pod kolejne nasadzenia i wysiewy. Gdzieś tu jeszcze będzie cebula. Tutaj są te dwie skrzynie z truskawkami, które z Wami robiłam. Tu mam taki obelisk, który już wymaga remontu. Właściwie muszę od nowa cały zrobić. Na tym obelisku rosną zawsze fasole tyczne. W ostatniej skrzyni mam pełno kwiatów. No i cebula zimowa, którą teraz bierzemy sobie na kanapki. To jest w odmianie Wolf. No i moje piękne brateczki. W dzisiejszym wideo razem z Wami wysiałam pierwsze sałaty i rzodkiewki. Posadziłam również pierwszą sałatę. Teraz będę czekać na zbiory. W przyszłym tygodniu, wszak to będzie już czwarty tydzień marca, myślę, że wysieję pomidory. To najwyższa pora na wysiew pomidorów, ale tak jak mówię, ja dostosowuję pracę w moim warzywniku, w moim ogrodzie do warunków atmosferycznych. Teraz ta pogoda nie sprzyjała do tego, żeby robić wcześniejsze wysiewy, bo ja nie mam szklarnię, ale nie mam jej ogrzewanej, a nie lubię moich rozsad trzymać na parapetach.
Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, do komentowania, zadawania mi pytań, jeśli masz jakiekolwiek, do zostawiania serduszek, no i oczywiście kciuki w górę i widzimy się w kolejnym wideo. Do usłyszenia!